Są one, osoby konsekrowane, takim szczególnym znakiem obecności Pana Boga, który przyszedł do ludzi właśnie w tym duchu szczególnego oddania, odzierając siebie z tego wszystkiego, co wiąże się z posiadaniem, co wiąże się też na przykład z rodziną, oddając całkowicie swoje życie dla innych ludzi. Myślę, że zwłaszcza we współczesnym świecie mają sporo do powiedzenia. Jednym z większych problemów nas, współczesnych ludzi, jest tak zwany materializm praktyczny. I niekoniecznie dotyka on ludzi, którzy bardzo wiele mają. Czasami dużo bardziej tych, którzy mają niewiele. Potrafią wydać ostatni grosz, by kupić najnowszy model telefonu albo markowe ciuchy po to, żeby w jakiś sposób może wyrazić coś jeszcze innego, ale pokazuje to często bardzo absurdalne postawy współczesnego człowieka, które są pisane bardziej uzależnieniami, aniżeli wolnością, bardziej skupieniem się na czubku własnego nosa, co już dzisiaj niektórzy uważają za cnotę, aniżeli tym, co nazywamy wolontariatem czy służbą na rzecz drugiego człowieka. To ogrom prac, nie tylko ich życie rozmodlone, by wspomnieć siostry karmelitanki w Bornym Sulinowie czy klauzurowe siostry klaryski w Słupsku, ale także ogrom prac, dom samotnej matki, przedszkola, żłobki, praca w szpitalach, katechetyczna praca, różnego rodzaju dzieła pomocowe, wychowawcze, opiekuńcze. To jest szczególna specjalność, którą realizują w swoim życiu osoby konsekrowane.